Pani Marszałek, Wysoki Sejmie! Rzeź wołyńska to nie była wojna domowa ani konflikt polsko-ukraiński. To było ludobójstwo dokonane przerażającymi metodami. Przez ostatnie lata Polacy oddali Ukrainie ogromne wsparcie. Przyjęli miliony uchodźców, wysłali broń, pieniądze, pomoc humanitarną. Nie może być tak, że w zamian dostajemy lekceważenie naszej historii. Nie będzie zgody na budowanie dobrych relacji kosztem prawdy i pamięci naszych pomordowanych rodaków. Kłamstwo wołyńskie musi być ścigane, a osoby gloryfikujące bandy O U N U P A lub relatywizujące rzeź wołyńską muszą znaleźć się za kratami, a nawet powinny zostać deportowane z naszego kraju. Polska nie może pozwolić na szarganie honoru ofiar rzezi wołyńskiej. Mam natomiast jedno pytanie do autorów projektu. Dlaczego projekt penalizuje tylko odwoływanie się do O U N frakcji Bandery? Powinniśmy rozszerzyć zakres także o frakcję Andrija Melnyka, która również prowadziła działalność antypolską.